Co?
Trenerze, bo mi piszą, że nie mam szans na wbicie platyny. Co trener o tym uważa?
A ty wierzysz, że wbijesz platynę?
No trochę mam takie nadzieje.
No to słuchaj, jeżeli ty w siebie wierzysz, to to jest najważniejsze. No nie obchodzi cię to, co inni o tobie myślą. Ważne jest, żebyś ty w siebie wierzyła.
No właśnie. Dlaczego znowu dostałam dżunglę?
Ja albo skalniak oddaje ci mida, albo klikamy X-a, nie? Dostałaś tego mida, czy nie?
Czyli dostałam, no, dał mi, dał mi.
O, skalniak dał ci mida. No i elegancko.
Mhm.
Dobra, teraz runy musimy zmienić. Kliknij te po prawej. I teraz zmień ciastka na to po środku.
Dobra.
I daj, weź armor w ostatnim. I teraz zapisz. Szybko! I teleporta musisz wziąć, zamiast...
Teleporta! Trenerze, ja Ignite'a gram!
Nie, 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 no to zaszczepimy w tobie dobre nawyki.
O Boże.
Stań na środku mida. Na środku.
Na środku mi da?
Tak, po co stoisz pod wieżą?
Dobra, dobra.
No i patrz, elegancko teraz tu stoisz.
No oni się tu biją. Ja nie idę do nich? Na pewno...
Zobacz, co tam się dzieje. Nie. Dobra, i od razu atakujemy creepy, od razu z autoataków. Nie bój się go.
Dobra, dobra, od razu.
I patrz, teraz podejdziesz do przodu i... Nie musisz się go bać, on ci nic nie może zrobić, nie? Ty, ty masz zasięg, on nie ma.
No dobra, on mi zaraz wjedzie z tych... Um, z tego E, tak? To jest E?
Okej, to jest Q, to jest Q. No i dobra, i teraz do przodu, teraz do przodu, patrz, on nie ma... On nie ma teraz shurikena, nic ci nie może zrobić. No i teraz, patrz, jak on tak podchodzi i rzuca tak głupio shurikena, to wtedy ty powinieneś zrobić autoatak W.
Mhm. Okej, okej.
Patrz, teraz będzie chciał zlasthitować tego creepka twojego. Oj, oj, oj.
A wiem, a w niego autoatak W. Dobra, dobra. Trenerze, ogarniemy.
Oj, teraz. Ej, ty level upujesz skille myszką?
Tak, no. Nie umiem tego, też się nie umiem odzwyczaić w ogóle. Jest...
Wiesz, że możesz kliknąć Ctrl Q.
No wiem, wiem, wiem.
Dobra, musimy do... Nie,
No,
dobra, lepiej, bo jakbyśmy dopusz...
bo to musisz... Kurczę.
dopuszowali tego wave'a i zwardowali kurczaki, ale tak też jest okej, nie? Możesz spingować zaraz, że Amumu wchodzi właśnie na kurczaki.
Czekaj. A co ja mam zrobić, jak on we mnie y, się wbije z tego E?
Nie daj się trafić, nie? Ale czemu rzucasz w te creepy tak to, to kół bezsensownie? Patrz, teraz puszujesz... Yy, yy, puszujesz, a to bardzo nieprzyjemnie się dla ciebie tej gra.
No kurde. No i on mnie zabije teraz. Już jest ze mną koniec. Koniec jest ze mną. Koniec, kurde.
No widzisz, a przez to, że to kół rzuciłaś tak głupio. Dobra, kupuj Dark Seala, ciemną pieczęć.
Czekaj, czekaj, a co to jest coś takiego za Co?
Kurde, czy, no, wpisz Dark Seal.
A, czekaj, czekaj, kurde.
To za trzysta pięćdziesiąt.
Zaraz się to...
To, to, to pierwsze.
Dobra.
I refill, dobra, refillable potion.
Mm.
I tepuj w mida.
Tepować w mida? Dobra, czekaj, kurde.
O, no ale potkę kup.
A, potka! Y, dobra, kupiła.
Nie to!
Nie to! Ja pierdolę! Trenerze, ty musisz dawać jakieś...
Cenniejsze rady, no!
Ej, właśnie, kurwa, bo ty grasz minion Dematerializera, ale tego nie używasz. Dobra, kliknij jeden na tego creepa pierwszego.
A to nie lepiej na kanony? Ja to zawsze na kanony trzymam.
Nie, nie, nie. A oglądałeś poradnik do Ahri? No właśnie.
Czemu się nie używa właśnie?
No bo generalnie jak użyjesz tego Stringsa, to wtedy wiesz więcej damage'a w te creepy, które to użyjesz. Bo Marion ma szóstkę, on cię zaraz to zabije.
Aha. Nie, no nie powiem, no gorzej trafić nie mogłam.
Spokojnie, nie? Z takich momentów się właśnie najwięcej uczy. Patrz, i teraz tego ostatniego musisz rzucić w tego creepa, co, co czaruje, nie?
To cofnąć może, albo gdzieś zejść.
Nie, nie, do, dogramy to, dogramy to. Nie, nie pokazuj się teraz. Ja to patrzę, to teraz zaraz spuszuję. No to wyjdź teraz trochę, żebyś dostała expa.
Dobra, dobra.
Doświadczenie dostawała, nie?
Dobra, dobra, dobra.
Ale nie aż tak blisko, żebyśmy się nie wyjebali.
Ale spokojnie, spokojnie, jest trochę dobrze.
Nie wiem, czy aż tak.
Dobra, idę do domu.
No i w co rzuciłaś tego? Nie no, teraz...
O!
Patrz, dopuszuj, dopuszuj, dopuszuj creepy, dopuszuj creepy teraz.
Dopusz-, dopuszuję, dopuszuję, dopuszuję.
Okej, nie, i teraz się przygotuj, będziesz musiała rzucić Q przez wszystkie creepy.
Dobra, ale jest, czekaj, czekaj, trenerze, jeszcze chwilkę.
Bije, bije, bije z autoataków, z autoataków, nie mamy czasu!
O tak, dobra. Kurde, no, ale to musisz dawać info wcześniej, co ja mam robić, nie? Ja się nie domyślę, trenerze, kurde.
Cofaj, książkę teraz. Książkę i teraz tą zieloną potkę. Teraz damy radę, nie?
A nie, składam oblo-, no książkę, dobrze, i zielona potka, dobra, czekaj, czekaj, gdzie ona jest w ogóle?
No, po, po lewej, po lewej rozszerzasz, o i tu.
Tu, to, dobra. Serio, ja tego nigdy nie kupuję, po co to jest? W sensie wiem, że to leczy, nie?
No to zawsze to kupujesz. To zawsze za pierwszym razem jak się cofniesz kupujesz.
Okej, okej.
I teraz W, teraz W klikamy jak biegniemy na linię.
Okej, dobra, dobra.
Zobacz bot, zobacz bot. Zobacz, co tam się dzieje tam. Ale nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam.
Nie idę tam, nie idę, dobra.
Patrz, on cofnął, on cofnął, on jest na bocie cały czas tym Zedem.
Nie?
Teraz puszujemy, puszujemy. Okej, nie? Widzisz, jakbyś kliknęła dobrze minion Dematerializera, te creepy od razu by umarły. I, I tak to się żyje.
A, okej, okej.
Dobra, dobra, no. Bij plate'y, bij plate'y. Zeda nie ma, nie? Zed nie żyje. Możesz teraz wziąć jednego plate'a i teraz skup się. Teraz skup przez wszystkie creepy. Dasz radę?
Dobra, kup przez wszystkie creepy, no. Zobacz, jak elegancko.
O to chodzi, no.
I W? Nie?
I teraz Q, ok, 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 teraz, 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 teraz spokojnie, nie?
Tu. Dobra, i dalej, i u- uciekam teraz, nie?
Zobacz, co się dzieje w topie, w bocie.
Dobra.
No to gdzie zobaczymy, co się dzieje w topie, w bocie?
Dobra, czekaj, czekaj.
Na co czekamy?
No właśnie, czekaj, ja w tobie w bocie patrzę, dobra, tobie... Kurde, nie mogę teraz za bardzo. Czekaj, to ja tutaj sobie tak stanę i tutaj...
Dobra, ale... Nie, no teraz, teraz, teraz już nie, teraz już nie, no to...
No kurde, teraz nie, teraz już nie, okej, dobra.
Patrz. Wiesz, teraz już mamy creepy, jak są creepy, to właśnie to jest moment, w którym podchodzimy do wave'a, kontestujemy, próbujemy coś zrobić z temu ziomkowi. Patrz, on teraz nie ma combo. Jak on teraz nie ma combo, nie ma W, to teraz on ci nic nie może zrobić, więc się nie bój podejść.
No. Kurde, aż, le-, aż laga dostałam.
No, ten twój internet tak trochę szwankuje, nie powiem, że nie.
Kurczę. No, coś nie, coś utrudnia, utrudnia, ale to nic złego, tak?
I patrz, teraz kliknij pięć.
Dobra, to sobie myszką, y, ten, szybciej będzie.
Pa, pa, i idzie ten, idzie, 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 idzie Diana.
Nie trafiłam.
Ale czemu od razu ten czarmik?
No kurde, bo jakoś tak już... No nie pomyślałam, trenerze, od razu już zarzuciłam. Oj, ta... On nie cofnie sobie tu? Nie cofnie.
Dobra, wracaj.
Kurde, tre... O! Prawie, trenerze, nie?
No, było blisko. Agresywnie rzucać tych czarmów tak na daleko. Możesz sobie grzecznie podejść, na spokojnie.
O nie!
O.
Ja pier... Kurde, trenerze, w mojej głowie to wyglądało o wiele lepiej. No, Jezu.
No i się popisałeś przed milionami słuchaczy. Nie, pla plan był dobry, nie?
Ale naprawdę, ja tak w głowie miałam taki plan, trenerze. On tak dobrze wygląda.
Nie, co ty kupujesz? Cofaj to, cofaj to!
Nie, cofam to, bo to nie to, to to teraz, nie, trenerze?
Tak, ale buty kup, kup te buty za dziewięćset pięćdziesiąt.
Buty, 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 dobra. Trenerze, ja miałam taki plan w głowie, to miała być taka popisóweczka w hej.
I tepuj, te, te, tepuj, patrz, do tego warda za plecami.
Do tego warda za plecami?
Tego wa no warda, no warda tu!
To... Ale ja i tak go nie zabiję, bo ja nie mam tego.
Ej, biegnij z W w niego. Okej, nie?
No i...
Spokoj, daj, dajmy już spokój. Okej, git.
No kurde, no...
Ej, zobacz, no w bocie twoi ludzie umierają.
Na bocie, na bocie, idę na bota, no. Tutaj idę. Kurde, i tak rzucam jakoś na ślepo te E, trenerze.
No, no tak te, te buziaki to tak... Oj, oj, oj.
No tu widzę go, ale no... Kurde, no, żałuję, przepraszam. Hej, kurde.
Fuck this shit, I'm out.
Trzymaj mnie. Dobra, słuchaj, z tymi buziakami to tak poczekajmy trochę. I książkę kup.
Książkę, dobra.
Z książki czerpiemy wiedzę.
Ja na Zeta zawsze przegrywam. To taka jest zasada po prostu. Przynajmniej u mnie.
To czemu go nie banujesz?
No bo właśnie myślałam, że nie dostanę mida, więc nie zbanowałam go. O! No. Yy, klasa. Widzowie, nie ma żadnej zmiany trenera. Proszę się uspokoić.
Nie, spokojnie, jeszcze cię wykołczujemy. Ja w ciebie wierzę, Werka.
Dzięki. Czyli będzie platyna, trenerze?
No tak, nie, ale musimy jeszcze dużo pracy przed nami.
Ale są szanse.
Szanse na to zawsze są. Tak, lubisz stać i nic nie robić, nie?
No a co tu mogłam jeszcze zrobić?
Od razu kół, panie, od razu jak podchodzą creepy, od razu rzucasz kół. Tak te wave'y tak spadają, raz, dwa, trzy. A wiesz, a jak już przepuszujesz, no to wtedy jest właśnie twoje okno, żebyś może czegoś poszukała na innych liniach. Może gdzieś tam poszła coś zwardować. To nasza mumu za plecami. Czekamy.
Uciekamy!
Dobra, to puszuj to i, i cofnij. I są lody w bazie.
No tak, tak chyba y, średnio idzie, trenerze.
I książkę jeszcze kup, jeszcze jedną.
Książkę jeszcze jedną, ale to składamy teraz, nie? Tak było w poradniku, nie?
Nie, nie, Horizon Focus, Horizon Focus.
Serio?
No. Dobra, ale nie, nie możesz tyle czasu marnować w sklepie, nie?
Jak ja oglądałam ten poradnik, na pewno nie było to?
To chujowo oglądałeś ten poradnik.
No bez kitu. Na pewno nie było to? Ja byłam pewna, że to było to. Ja cały czas to składałam.
Może czekolada poradnik oglądałaś?
Zejdę na bota. Dobry pomysł?
Pa, masz nawet teleportację, chociaż teraz nie tepuj. Ej, kup przez wszystkie creepki.
Okej.
No prawie przez wszystkie poszło.
No prawie, prawie. Jeszcze, jeszcze to ogarniemy. No patrz, on to, na łomuś się prosi o śmierć. Postaw warda tam za ścianką. Spoko.
Dobra. I co teraz?
I na mida, na mida wracaj.
To teraz na mida, na mida, dobra, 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 dobra.
Na mida, na mida, na mida, patrz. Patrz, widzisz, na midzie są creepy, które możemy podjąć. Okej, nie? A jak są creepy, to chcemy je sfarmić. Rozumiesz, jak masz dużo pieniędzy, to jesteś królem.
Dobra, dobra.
W życiu jak w League of Legends. I postaw tu warda na środku i nie podchodź dalej, nie? Tu przy wieży, no, no tam gdzie kliknęłaś.
O tu? O tu?
Ale czemu teraz cofamy?
A nie cofamy? Co robimy teraz?
No jeszcze jeden wave możesz go wziąć.
Okej, dobra.
I teraz szybkie Q i pa. I nie ma i wszystkiego. I teraz uważamy.
Umrę. Kurde.
Hmm, no. Doszlifujemy to jeszcze. Cofnij to. Kupujemy inną książkę najpierw.
A, dobra, inną, inną, tą, tak? To?
Tak, tą książkę zawsze lepiej kupić.
Dobra.
I w sumie tutaj nawet możesz Zonię kupić na drugi chyba. Ale dobra, biegnij, biegnij już na mida, biegnij już na mida.
O nie. Dobra.
Zonia to ta klepsydra.
Dobra, dobra, dobra.
To ta klepsydra, o której ci mówili, żeby się nie kupowała.
Wiem, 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 no. Diana pewnie płacze trochę, trenerze, co, że mi oddała tego mida.
Nie, nie, nikt tu nie patrzy. Patrz, nie, nie schodzimy teraz.
Nie schodzimy, dobra, dobra.
Najpierw, najpierw na midzie creepki. Najpierw chcesz zawsze przepuszować wave'a, a potem dopiero schodzisz. Żebyś nie traciła. Ale teraz już dalej nie idziemy, dalej nie idziemy. Teraz możemy czegoś w bocie poszukać, okej, nie?
Dobra, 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 dobra. Teraz bota, dobra.
Tylko, nie, o, Z jest bot, Z jest bot, zobacz bota, zobacz bota, zobacz bota, może trzeba typować.
No to my też tam tepujemy, czekaj, poczekaj, bo ja nie tepuję.
Nie, biegnij już z buta. Biegnij, na plecy, na plecy biegnij.
No kurde, ja mam tu kolegę.
Masz Amumu na sobie.
Dobra, trudno. Y, X D. No to my się... Panikowałam, tak szczerze. Spanikowałam totalnie.
No, strach ci trochę ręce paraliżuje.
No, trochę tak.
Dobra, słuchaj, sytuacja wygląda tak. Biegamy, co chwilę klikamy W. Jak chcesz, wchodzimy do kogoś, to patrz, najpierw rzucasz R-kę, może jedną, może drugą, podchodzimy na blisko, potem dopiero oblodzenie i potem dopiero charm. A nie, że ty wchodzisz, rzucasz wszystko na lewo i prawo, nie?
Dobra, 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 trenerze. To ja może tep-, tepam się i jeszcze raz.
Tepuj, te...
Jeszcze jedna szansa?
No.
Jeszcze jedna szansa. I ja się teraz wywalę, trenerze. No kurde, no. Tak, tak trochę zmarnowałam teraz.
Dobra, kradnij mu to wave'y, kradnij wave'a. Nie ma ich syn poczciwy siwy. I do mida, do mida wracaj. Podnieś blue, podnieś blue.
Nie no.
I czemu ty cofasz? Czemu ty cofasz?
No bo, no a co mam robić? Nie wiem, co mam robić. Wiesz.
Teraz patrz, zgarniamy na midzie creepy. Zaraz jeszcze jest kolejny wave. Patrz, co się dzieje, zobacz, co się dzieje, zobacz, co się dzieje na topie. No to tam się chłopaki biją.
No ale to ja tam nie wejdę, bo mi ten Z wywali przecież.
No teraz to już nie idziemy, nie?
Patrzymy, patrzymy, nie do końca idziemy. Najpierw patrzysz, potem idziesz. W ślepe uliczki ciemne nie wchodzisz, zanim nie zobaczysz, co tam jest do końca, nie?
Dobra, dobra, dobra. No ogólnie bym nie wchodziła w te ślepe uliczki.
Ale czasem ślepa uliczka jest drogą do rajskiego Edenu.
Dobra, dobra. A tu coś mogę ugrać? Jakoś tam go załatwić?
Nie, ale nie masz po co cofać, weź sobie tego wave'a, nie?
Nie cofam, dobra, biorę sobie wave'a, no.
Tu patrz, weź tego wave'a jednego. I tu szybko Q, nie? Uważaj na Z od boku, uważaj na Z na boku, od drugiej strony, dobrze. I teraz W i cofamy.
Dobra. Ale to
Dobra, sprzedaj potkę i, i kup to ten.
Potem?
Nie, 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 kup to za tysiąc pięćdziesiąt.
O, dobra.
Zobacz, patrz, na bocie się coś dzieje. Tepuj, tepuj, tepuj tam.
No, ja ma, a mam T P K. No ja zazwyczaj nie, nie, jak zwykle nie, nie zdążę na nic.
No jak nie zdążysz? Dwóch zabiliście i elegancko. Dobra, no idziemy na mida w każdym razie.
Na Fiorę?
Do B, B, B kliknij.
Na B?
Dobra, to już nieważne, już nie...
Dobra. I co, idę jednak?
No dobra, dobra, idź już, idź już.
Dobra.
Dobra, to kliknij B teraz.
Kurde, zjadłbym sobie banana.
Dobra. I co? Coś jeszcze mam kupić teraz? Teraz będziemy to składać, czy co?
Ksi- książkę, ksi- książkę możesz kupić. I dawaj zonie.
Dobra. Na topa?
Tak, tak.
Kurczę, trenerze, ale nie śmiej się ze mnie. Ja wiem, że nie jestem zdolna.
Nie, nie, wiesz co, po prostu yy, śmiesznego TikToka ktoś wysłał. Taki, taki przerywnik był, nie?
Jakiego?
No taki z bananem akurat.
Mm, mm. <chuckles>
No, ale czemu cofasz?
No kurczę, bo co ja mam zrobić jej?
Nie, na przykład zejść na mida?
Trenerze, ale czemu się trener śmieje z mojej twórczości na TikToku? No cześć, kawalerze. Zagrasz ze mną jednego w Lola? Może i przegram ci grę. Za to niczego mnie to nie nauczy. To co, gramy?
Zobacz, co się dzieje w bocie, zobacz, co się dzieje w bocie! Dobra, patrz, teraz zabijasz tą Miss Fortunę, ale na plecy jej, na plecy, na plecy!
No kurde, dobra, dobra.
Patrz, jak biegamy, to klikamy W zawsze. Teraz oblodzenie.
No prawie.
No, no, no tro, trochę ci poniosła fantazja. Plan był dobry.
Ja mam widzę... Kurde, trenerze, bo mi tutaj moi widzowie donieśli, że się śmiejesz ze mnie ze swoimi widzami. Czemu tak robisz brzydko?
Nie śmieję się z ciebie, bardzo mi się podobają twoje TikToki.
Kurczę. Trochę mi przykro w takim razie.
Bardzo mi się podobają te TikToki, wiesz, po prostu uśmiech na mojej twarzy wprowadzają, to znaczy, że są dobre.
Mm. Kurde.
Zobacz, zobacz, co się dzieje, zobacz, co się dzieje tam, chłop... Dobra, w topa, w topa, w topa, w topa. Patrz, w topie są creepy, jak widzisz jakieś creepy, to chcesz je zabijać. Co chwilę biegamy.
No i mi zabrała, no i co mam zrobić? Iść tutaj...
No i to, to nie no to i tak możesz wziąć, nie? A za, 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 popatrz, zobacz, co się dzieje, nie? Musimy cały czas patrzeć, co się dzieje na mapie.
Okej. Oj, flash w Zeda. Nice.
No. No naprawdę, on przeżył. No nie mogę.
Ale w porze i tak wyszło okej, tak wyszło okej.
On nie cofnął. I ona sobie go zabije.
O.
Albo ja go zabiję.
No bo ty go zabijesz.
Nie no, ucieknie jej.
Dobra, ale i tak puszujemy, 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 puszujemy. Uważaj, dwóch już żyje, tap, zobaczmy, kto żyje. Dobra, możesz bić, możesz bić ten tower. Dobra, nie, nie, to cofamy. Ale nie do bazy, tylko stąd, nie? Do, i do mida idź. I tak nie masz co kupić w bazie za bardzo.
Okej, dobra, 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 dobra.
Postaw tu warda w tym krzaczku. Halo?
No stawiam, stawiam.
No trochę długo to stawiasz.
No kurczę.
No i to jest taki awkward moment. Dobra, sprzedaj, yy, klikniesz zegarek? Sprzedaj, sprzedaj to.
To? To? To?
No nie, no, pierścień. Tylko musisz teraz pamiętać, żeby zegar kliknąć.
Dobra, dobra.
Ciężkie gry ci się losują strasznie.
No bo wiesz, jak dostajesz plus szesnaście, to raczej za dobry graczy mi nie przydziela do gry, nie? Tak działa trochę.
Dobra, spokojnie, spokojnie. Nie ma na razie o co się bić, nie? Dwie minuty do Drake'a. Jaki jest Drake? Oj, ten zielony, ostatni. Postaw tu warda na środku. Patrz, zaraz oni coś tam knują, oni coś tam knują. Może coś w bocie przyknujecie. To na wardzie przeszłaś, ale jest okej, nie? Patrz, ten Z jest, Z jest zgubiony.
Dobra, dobra. O kurde! O kurde! No co ty mówisz? No nic nie mogłem zrobić. Normalnie się tak przyczepił. Trenerze, no kurde, kurde. Nic nie mogłam zrobić. On wszystko na mnie złożył.
No dobra, je, jeszcze trochę poprawimy, nie?
Wszystko.
Musimy jeszcze tak, wiesz, wyszkolić, żebyś szybciej podejmowała decyzję, ale spokojnie, do tego dojdziemy. Jeszcze, jeszcze to sfiksujemy wszystko. Naprawimy cię. Zobaczcie, co się dzieje w topie, patrzymy, nie? Patrz, za każdym razem, jak nic się nie dzieje na twojej postaci, to patrzysz, co się dzieje dookoła.
No.
Biegniesz w tego Drake'a. Biegniesz w tego Drake'a. Dobra, zostaw to. Uciekaj.
Ale wzięliśmy.
No macie Drake'a, ale no... Wydaje mi się, że możecie gry nie mieć zaraz.
No ale lipa. Kurde, ale lipa. No to chyba G G, no.
No, trochę nie było tej po drodze, ale okej. Spokojnie, przeanalizujemy teraz wszystko, co się stało w tej grze. U podstaw, wyciągniemy jakieś wnioski. Pierwsze, co musimy zrozumieć. Ty grasz Ahri, tak? Ty grasz Ahri, a on gra Zedem. Co to znaczy? Że ty, ty masz duży zasięg, a on walczy wręcz. Więc on zbyt dużo ci nie może zrobić na początku. Bo jak dobrze zagrasz, to on nigdy do ciebie nie podejdzie, nie?
Kurde, trenerze, ale ja jutro mam trening, sobie przypomniałam, o dziesiątej.
A już jest pół godziny po północy!
No właśnie, to trzeba spać, nie?
A no tak, ja, ja jutro muszę o siódmej wstać. Co ten nerd pierdoli, ktoś go słucha.
Dobra, to dziękuję ci pięknie za dzisiaj i, i ten, i do usłyszenia.
Dzięki.
Dziękuję, pa!
Pa!